Witam, witam. 33. odcinek Miast Widzów. Próbujemy ten stream w końcu. Zacznijmy od przeglądania. Wczoraj przeglądaliśmy, co prawda, ale nie wyszło za bardzo. Sobie gdzie dziś polecimy? Tarnogród. <coughs> Przepraszam. Zisk. Wczoraj odwiedził nasz stream. Szkoda tylko, że nie dogadaliśmy się, bo małe opóźnienie było względem stream na Twitchu, na kanale Cichy Gracz, ale restream jest na YouTubie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy Tarnogród. Zobaczmy sobie mapę satelitarną na goglach. Nie zawsze ona pokrywa się z tymi mapami, które wykorzystuje Microsoft Flight Simulator, bo on wykorzystuje mapy Binga, ale gdzieś nad polami się zrespimy. Zawsze jest start, jeżeli korzystamy ze współrzędnych w kierunku północnym, także będziemy mogli sobie odnaleźć to piękne miasto. Także Cessna Aviation, odlot ze współrzędnych, warunki lotu, mało chmur, południe, chmurnie, żeby nie cieni niepotrzebnych. Lećmy. Oczywiście mój komputer nie jest najmocniejszy, ale wykorzystuję sobie tutaj swój kontroler HOTAS SAITEK x52, ale nie korzystamy z Trackajara. W ogóle nic nie zobaczyli. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobrze. Jesteśmy Tarnogrodem. Jeżeli jest oczywiście za głośno. O, witam widza. Jeżeli problemy są ze streamem, proszę szybko pisać. Oczywiście włączmy pilota. Jest małe opóźnienie względem tego, co ja tu widzę na czacie, ale możemy się dogadać. Wystarczy tylko się odezwać.
Tak blisko się zrespiliśmy tego miasta. Pojawiliśmy. Dobrze, mamy Tarnogród. Lubelskie województwo. Na życzenie zysku. Mamy opóźnienie po tych klatkach, ale bardzo duży drop. Ale teraz tryb wygląda w porządku. Nie wiem, co się dzieje. Może ten Microsoft Flight Simulator jednak. Dobrze, przelecę sobie na to miasto, no odpalę sobie w telefonie, zobaczymy, żeby nie było jakichś jaj, tak jak wczoraj. Po godzinie streamu trzeba było usunąć cały stream.
500.
500. Zapewne 5. Zobaczymy, jak to wygląda. Coś tam nadajemy na żywo. Kręćmy w lewo.
500.
O, 3 sekundy opóźnienia i nawet ładnie klatki na sekundę lecą na Twitchu. Także jeżeli na YouTube są problemy, proszę zgłaszać. Powinniśmy sobie poradzić z tymi ustawieniami tutaj. Mogą wystąpić oczywiście jakieś problemy chwilowe. Tak jak ja tu widzę, że występują oczywiście. Ale nie spodziewajmy się tutaj jakichś tam nie wiadomo jak profesjonalnych streamów. W końcu nie jestem jakimś profesjonalistą, prawda? Pójście. Dzięki. Dobrze. Panie majster, Kamilu. Witam cię, Plexiglas. Za głośny samolot. Dobrze, ściszamy samolot zatem. Dziękuję za uwagi, bo to wiesz, dużo daje, nie? Dobrze, panie majster. Dobra, Tarnogród pocisnęliśmy. Sprawdźmy sobie szybciutko, co tu mamy następnego w kolejce. Łabiszyn. Zatem Łabiszyn.
Na YouTube gitara. Dzięki, Kamil. Jesteś mistrzem, naprawdę. Opóźnienie powinno być dużo mniejsze niż wczoraj. Wczoraj było 30, około 20-30 sekund. Dzisiaj powinno być jakieś 2-3. Się dogadałem z YouTube'em. To ogarniali. Także Łabiszyn. Nie tu, nie tu. Jedziemy na przeglądarce. Najpierw współrzędne musimy dorwać, nie? A zatem Łabiszyn. Noteć. W taki sposób to załatwimy. Dobra. Teraz jak tam? Na YouTube gitara. Jak klatki, opóźnienia, jakieś głośność teraz. Jak wystartujemy, to mi daj znać, Kamilu. Zatem Łabiszyn. Krzywy most. <laughs> Nad Notecią, ja, to jest to miasto. Dobra, ogarniemy temacik. Pane. Wszystko ok. Jeżeli samolot za głośno, proszę dać znać. A, no to jeżeli słabo słychać, co mówię, no to musimy siebie dać głośniej. A to w ustawieniach rzeczywiście możemy troszeczkę pobawić w dźwięku. Silnik samolotu. Dajmy tam na 68. A ogólną głośność na, nie wiem, też 70. Niepotrzebne takie wirowanie tu w głowie, nie? Jak wiertło. Siema Zysku. Nie wiem jak długo, nie wiem ile czasu potrzebował tutaj stream na pokazanie mi twojego komentarza, ale mam nadzieję, że to opóźnienie już jest bardzo małe, tak? Tarnogród już był, jakbyś chciał, spóźnię się troszkę, ale sobie obejrzysz recapy ze streama. Teraz Łabiszyn mamy, oblatujemy Łabiszyn.
Troszkę zwolnić, bo zaraz nas tutaj... Zapomniałem oczywiście wszystko ustawić i wyłączyć tutaj przeciążenia, tak? Tracić czasu swoją. Nie wiem, jak teraz wygląda stream, bo mnie powinno być ok, 35, 38 klatek, tak jak na Microsoft Flight Simulator tutaj wygląda, bo to gierka jednak wymagająca jest.
500,
A tutaj to wymagania. Tak, na joysticku. Na Saiteku latam x52, panie kolego. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, to mam w planach zabawę kwarantannie narodowej, bo dzisiaj kwarantanna narodowa jakaś została ogłoszona. Very Dangerous, tak? Latałem w tym sporo 2 lata temu, na tym, dlatego to kupiłem ten zestawik, tego Hotasa. Ale latam sobie Microsoft Flight Simulator.
500,
Na tym bardzo przyjemnie się lata. Został z drugiej ręki odkupiony. No i jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej, to możesz napisać do mnie na privie, to możemy się potem skontaktować. Powiem ci co i jak, bo bardzo fajny sprzęcik jest. Dobrze, lećmy sobie nad tą Notecią, przelecimy sobie, obejrzymy sobie na myszce, jak wygląda miasto z prawej, z lewej i będziemy się zajmować następną lokalizacją.
500,
Tak, SAITEK ma tutaj 3 ustawienia, pełno przycisków, przełączników. Świeci na niebiesko, bardzo przyjemny, dużo suwaków ma. Dwie pozycje Fire, Pinky Switch, także można sobie tutaj ustawić jakieś shifty, nie shifty w tym sensie, na tym joysticku, także konfiguracji tu jest tak multum, że nie do ogarnięcia, naprawdę. O, bardzo fajny też joystick. On chyba jest czarno, taki pomarańczowy, prawda? Thrustmaster 16000M. Też się zastanawiałem, ale skusiłem się ku tej wersji. Bo nie wiem, czy Thrustmaster, nie pamiętam, on ma ją w prawej ręce. Lewo, prawo można sobie, tak jak teraz tutaj, o. Jak zauważysz samolot, lewo, prawo sobie działasz. Ruchem nadgarstka, nie? Można sobie ustawić kontrę taką. Nie wiem, czy ten Thrustmaster tak, o właśnie. No jednak opóźnienia dużego nie ma. Bardzo fajnie, zupełnie inaczej się teraz gra. <laughs> Gadając z wami na żywo. Dobrze. Ustawmy sobie tutaj teraz następną miejscowość. Możemy... O tak. Pełna para. Trim na górę.